Cześć, z tej strony Fataaality, a to jest już siódmy? Tak, siódmy odcinek przygód z pomnikami, a dzisiaj moim gościem jest na prośbę jednego widza, który prosił mnie, żebym to zrobił, jest Wagarowicz. Czekajcie sobie. Wagarowicz 3161, jak dobrze pamiętam. Co to tu jest? Okej. Poprawka zrobiona. No. Mam nadzieję, że się spodoba pomniczek. Chyba trochę niższy od reszty. Nie wiem czemu. No, tak się prezentuje Wagarowicz. Mam nadzieję, że się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie, łapki do góry. No, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że to był bardzo trudny skin do zrobienia, bo ma dużo tych szczegółowych elementów. Typu właśnie tu jakieś łańcuchy, czy co to jest, arafatka. Nawet buty mi dużo sprawiły trudności. Musiałem się dokładnie przyjrzeć, jak one wyglądają. No ale myślę, że się spodoba, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki do góry. Mile widziane. Ja się z wami żegnam, mówię do was Fataaality. Dzięki, że obejrzeliście. Na razie, cześć.